W tej mszy świętej modlimy się za archidiecezjalne przedszkole imienia świętego Mikołaja w Olsztynie, świętujące dzisiaj 30-lecie swego istnienia, by nadal było przyjaznym miejscem chrześcijańskiego wychowywania najmłodszych członków wspólnoty Kościoła.
Ekscelencjo, Najdostojniejszy Księże Arcybiskupie, stajemy dzisiaj przed Tobą z wiarą w Boga, który przez znaki swojej obecności gromadzi nas w tej świątyni na celebracji mszy świętej. Obchodzimy dzisiaj jubileusz 30-lecia Archidiecezjalnego Przedszkola imienia Świętego Mikołaja w Olsztynie. W imieniu całej społeczności przedszkolnej proszę Ekscelencję o modlitwę w naszej intencji. O to, byśmy szli drogą prawdy, miłości i sprawiedliwości zgodnie z nauką Ewangelii.
Przełożeni i starsi, i uczeni, widząc odwagę Piotra i Jana, a dowiedziawszy się, że są oni ludźmi nieuczonymi i prostymi, dziwili się. Rozpoznawali w nich też towarzyszy Jezusa, a widząc nadto, że stoi z nimi uzdrowiony człowiek, nie znajdowali odpowiedzi. Kazali więc im wyjść z sali Sanhedrynu i naradzali się między sobą. Co mamy zrobić z tymi ludźmi, bo dokonali jawnego znaku, oczywistego dla wszystkich mieszkańców Jeruzalem. Przecież temu nie możemy zaprzeczyć. Aby jednak nie szerzyło się to wśród ludu, surowo zabronimy im przemawiać do kogokolwiek w to imię.
Żeby ten jubileusz był pobłogosławiony przez Boga w tym sensie, że to dobre ziarno zasiane w życiu tych najmniejszych, że ono będzie miało ten błogosławiony wzrost.
Że gdzieś tam w życiu będą odzywać się te wartości, które i słowem, i gestem, życiem przekazywane są młodemu człowiekowi z miłością, czyli z tym pragnieniem, żeby w życiu tego człowieka zdarzyło się to, co najlepsze, a wiemy, że to jest to, co od Boga pochodzi, czyli żeby Boże rzeczy działy się w życiu tego człowieka. I z taką intencją sprawujemy tę Najświętszą Eucharystię, myśląc o tych wszystkich, którzy przez 30 lat przewinęli się przez to środowisko przedszkola katolickiego. Powtarzam, nie tylko jako absolwenci, tak jak to siostra nazwała, ale także jako ci, którzy dotykali tego środowiska właśnie będąc rodzicami czy osobami, którzy mieli jakieś relacje także jako wychowawcy. Niech Pan Bóg sprawi, żeby to wszystko, co było od Niego pochodzące, co było tym ziarnem zasiewu wiary i postawy chrześcijańskiej, żeby przynosiło błogosławione owoce, a na przyszłość, żeby to środowisko spełniało właśnie to zadanie, które Chrystus Pan zlecił swoim uczniom, gdy chodzi o głoszenie Słowa Bożego, Ewangelii, czy przekazywanie Jego nauki i przygotowywanie człowieka na dary łaski, które tylko od Niego pochodzą. Amen.
Z perspektywy lat widać, że powołanie placówki wychowania przedszkolnego było słuszne, przemyślane i Boże. Ten dorobek to praca wielu osób. Nauczanie młodego człowieka jest czymś wyjątkowym. Jest misją, w której cierpliwość, wyrozumiałość i zrozumienie tworzy dziecko otwartym i wrażliwym na otaczający go świat. Dzieci są nadzieją, która rozkwita wciąż na nowo, cudem, który nieustannie się urzeczywistnia, przyszłością, która zawsze pozostaje zawsze otwarta.